Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. No okej, to było szybkie i niespodziewane. Jednak uciekniemy przed tymi spokojnymi stworkami, ponieważ musimy dostać się do miasteczka, które zostało już raz przez nas odwiedzone, a mianowicie Vault. I uff, naprawdę jest dziś gorąco i powinniście mnie znać, będę narzekał na warunki atmosferyczne tak często i tak długo, jak to tylko możliwe. Bowiem jestem jaki jestem. E, tak, zdąży, zdążyłem już zauważyć, zwłaszcza dlatego, że przeszedłem przez niego. Jednak odwiedźmy burmistrza, który poprzednim razem tak wspaniale się nami zaopiekował. Och, Izak, wróciłeś do Vault. Mm, mm, mm. Od kiedy odszedłeś, wiele dziwnych rzeczy się wydarzyło. Mhm. Ci złodzieje. O, super. Ech, nie, przynajmniej nie przypominam sobie. Zawsze mogłem ich po prostu zanihilować niechcący, rzucając w tą czy inną stronę potężną kulę ognia, ale szczerze nie sądzę. Aha. O. Naprawdę to nie twoja wina. To jego wina. Siebie nie obwiniaj, obwiniaj, obwiniaj tego człowieka. Mniejsza jednak z tym, wróciliśmy do Vault nie po to, aby psu- posłuchać, co mają nam do powiedzenia mieszkańcy, chociaż to również jest zdecydowanie przyjemne, jak już wspominałem. Możemy również zobaczyć, że rzeczywiście więźniów w więzieniu nie ma, a przynajmniej nie tych, których sami tu wtrąciliśmy. Jest tylko ten biedny człowiek, który został tu wtrącony za jakąś bójkę w baro... Chciałem połączyć dwa wyrażenia. Dwa zdania. Bójka barowa i bój, bójka w barze. Język mi się plącze. To na pewno przez tą temperaturę naprawdę jasny gwint, jest gorąco. Jednego dnia człowiek cieszy się, bo jest stopni czternaście, następnego jest stopni trzydzieści. No i jasny gwint, to jest już lekka przesada. Fie. W porządku. Tak czy inaczej, moi drodzy, w Vault znajduje się wieża dzwonnicza, która zdecydowanie nam się przyda. Albowiem... A, okej. Albowiem na tym drzewku znajduje się coś, co powinniście rozpoznać i coś, co powinno was niezwykle zainteresować. Nie zdobędziemy tego jednak, jeżeli... Naprawdę to jest dźwięk wydawany przez... Co to w ogóle jest? Miedź? Miedziany dzwon? Cyk, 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 cyk. Jestem pewien, że całe miasto to usłyszy. Naprawdę, lepsze rezultaty można by otrzymać najbaniając drewnianą łyżką w garnek. Ale mniejsza z tym.
Owszem, moi drodzy, jest to dżin ziemi, którego zdecydowanie chcę otrzymać, chcę zdobyć, właściwie powinienem rzec, ale nie mogę. Jak u licha mam się dostać na tamtą górę, skoro nie jest widoczna żadna drabina? Umiejętność ujawnij również w niczym mi tu nie pomaga, dlatego przejdziemy troszeczkę dalej i zapytamy o zdanie jakiegoś mądrego mieszkańca tego miasta. A pierwszym, którego spotkaliśmy, jest ten felek, którego chcę zignorować, drugim natomiast jest ten pies. Ruf, ruf. Szukając dokładnie, odkryjecie przejście prowadzące do podziemi. Przepraszam. Szukając dokładnie. A to jest przecinek. Okej. Przecinek bez spacji. Bez przerwy. Mniejsza z tym zresztą. Nawet nie wiesz jakie, mój drogi Azorze. I właśnie to mam, po, to ma nam do powiedzenia ten pies. Szukając dokładnie, mianowicie chodzi... Co? Co? Szukając... A poprzez, dokładnie, a poprzez szukając dokładnie pies miał na myśli użyjcie ujawnienia. I właściwie sprawa z ujawnieniem jest trochę śmieszna, ponieważ pomimo tego, że możemy wiedzieć, gdzie znajduje się jakiś sekret, cały czas musimy wejść z nim w interakcję, kiedy ujawnienie jest aktywne. Jest to trochę śmieszne, ponieważ w Golden Sunie niejednokrotnie, jak pewnie sami zauważyliście, musimy przechodzić przez jakieś ukryte przejścia w ścianach. I pomimo tego, że doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że akurat w tej ścianie, w tym miejscu jest dziura, to nie, możemy, możemy ją pchać, możemy próbować w nią wejść, możemy spróbować w nią kliknąć, nic się nie stanie, dopóki nie użyjemy ujawnienia. Jest to trochę śmieszne, ale naprawdę bardzo szybko można się do tego przyzwyczaić. I jedna osoba zadała mi pytanie, które właściwie, na które nie znam odpowiedzi. Otóż jeden z widzów zapytał się mnie, czy można dzięki, dzięki ujawnieniu dowiedzieć się, czy skrzynia jest mimikiem, czy też nie. Sprawdźmy. Ponieważ jest to mimik. Od razu wam mówię, jest to mimik. I odpowiedź brzmi nie. Skrzynia cały czas wygląda jak skrzynia, więc gdybym nie zdawał sobie sprawy z tego, że kryje się tu, e, kryje się tu ten krwiożerczy stwór, nie mógłbym nic zrobić. A, w porządku. I walczę z nim, ponieważ... No, bo chcę. Chcę zdobyć doświadczenie. Chcę pobić się z mimikiem, lubię bić się z mimikami. Pomimo tego, że nie, nie otrzymujemy od nich jakichś pokaźnych skarbów tak naprawdę, ale to jest zawsze trochę złota, zawsze trochę doświadczenia. A jak już mówiłem, wolę walczyć z pojedynczym przeciwnikiem, szczególnie kiedy zdaję sobie sprawę, w którym miejscu się on znajduje i... Wow!
Wow, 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 to było potężne. I miałem sporo szczęścia, jasny gwint, mi zostały dwa punkty życia. A Mimik cały czas żyje. W porządku, w takim razie nie będę się z nim za bardzo bawił, tylko po prostu go zanihiluję. Oczywiście Iwan nie ma żadnych przedmiotów leczących, bo po co? Zaopatrzenie go w takowe byłoby zupełną bzdurą, nie wiem dlaczego miałbym to zrobić. Mhm. Miejmy tylko szczerą nadzieję, że uda mi się, no właśnie, zniszczyć Mimika, zanim ten zdoła dobić moje... moich bohaterów. Otrzymaliśmy flakonik, którego, no, znając życie, w ogóle nie wykorzystam. Zapomnę, że go, że go mam. No ale proszę bardzo. Mimik pokonany, postacie wyleczone, a my znajdujemy się w sekretnej jaskini znajdującej się pod, pod miastem Vault. Naprawdę zastanawiam się, jakim cudem te wszystkie miasta w świecie Golden Suna tak świetnie się trzymają, skoro mają pod sobą takie pokaźne tunele. I to jeszcze tunele, które wyglądają, jakby były wybudowane. No, no na pewno fioletowa pochodnia i mechanizm otwierający żelazne drzwi nie są dziełem natury. No ale cóż, jest to gra wideo, nie powinienem się tutaj czepiać logiki. Mamy również dwóch nowych przeciwników. Jeden jest tylko i wyłącznie przekolorowaną wersją starego, mianowicie ziemny troll przekolorowaną wersją trolla, a jeden jest zupełnie nowy. A jest to gargulec. Żyjący skrzydlaty posąg dzierżący sejmitar i tarczę w kształcie demonicznej twarzy. Nie są to zbyt wymagający przeciwnicy, przynajmniej nie na tym etapie gry. Wystarczy, że zaatakujecie ich każdą ze swoich postaci. No, oczywiście, jeżeli, jeżeli posiadacie podobny ekwipunek i podobny poziom jak ja w tej chwili, i nie powinniście mieć z nimi żadnego problemu. Izak jest teraz chrobrym. Po prostu... Okej, zostawmy to. Zostawmy to. Izak jest chrobrym i tyle. Cieszmy się wszyscy. Muszę przyznać, że te drzwi nie są zbyt ukryte, a za nimi... A za nimi znajduje się całkiem niezły skarb. Widzicie? Wambrace. Wambrace to naprawdę świetne bransolety, które możemy założyć, zdaje się, każdej z naszych postaci. A, a wzmacniają one atak o pięć punktów i obronę aż o dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem to dużo, ponieważ porównajmy to ze smoczą tarczą, która jest sama z siebie całkiem, nie, całkiem niezłą tarczą. Wzmacnia ona obronę o dwadzieścia sześć, czyli wambrace nie dość, że możemy założyć dla każdego, wzmacniają atak, to jeszcze bronią lepiej niż smocza tarcza. A, tak. Myślę jednak, że póki co założę wambrace dla Gareta, później natomiast pewnie dam je dla Mii albo dla Iwana. Chociaż... <laughs> Gareth tak czy siak jest e, całkiem nieźle chroniony. A trzymaj mi, a co mi tam? Ech, ja naprawdę mam tendencję do do dodawania dobrego ekwipunku dosłownie kilku postaciom. Albo inaczej. Dodawania dobrej zbroi wojownikom, a kiepskiej zbroi magom. Oczywiście najczęściej w tego typu grach jest to uwarunkowane tym, że magowie po prostu nie są w stanie nosić dobrej zbroi. Ale nawet, nawet kiedy otrzymuję jakiś magiczny amulet obrony, również mam tendencję do dawania go wojownikom. Pomimo tego, że w Golden Sunie nie ma sposobu, aby odwrócić uwagę przeciwników od konkretnej postaci. W, w finalach chociażby, nawet w pierwszym Final Fantasy, postacie, które znajdowały się na górze, jeżeli graliście w te gry, to wiecie, o co mi będzie, o co mi chodzi, jeżeli nie, to przykro mi, nie będę tutaj tracił czasu na wyjaśnianie. Postacie znajdujące się na górze e, miały większe prawdopodobieństwo, istniało większe prawdopodobieństwo tego, że postać na górze zostanie zaatakowana, aniżeli postać na dole. Dlatego właśnie postacie na górze to zazwyczaj by, byli wojownicy i wszyscy ci, którzy, którzy mogli otrzymać sporo obrażeń i cały czas żyć. I tym postaciom również dawało się najlepsze przedmioty. Przedmioty osłaniające, przedmioty obronne, że tak powinienem się wyrazić. W Golden Sunie nie. Przynajmniej nie wydaje mi się, by był jakiś sposób. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie oczywiście, ale nie wydaje mi się, by istniał jakikolwiek sposób na to, aby zmusić przeciwnika do atakowania lepiej opancerzonej postaci. Tak czy inaczej jednak. Ten labirynt nie jest zbyt skomplikowany, jest tutaj kilka rozgałęzień, fakt. Ale poza Wambrace nie ma tutaj chyba żadnych skarbów, przynajmniej e, żadnych, o których bym w tej chwili pamiętał. Tylko i wyłącznie Wambrace i wyjście. Tak więc naprawdę ciężko jest się tutaj zgubić. Do tych pomieszczeń jednak za sekundę wrócę. Wydaje mi się, że chcę jeszcze sprawdzić, co znajduje się W poprzednim pomieszczeniu. Nie jestem pewien, czy widzieliśmy już niszczyciela. Wiem, że mogliśmy walczyć z tym przeciwnikiem już wcześniej, ale odnoszę wrażenie, że jest to pierwszy raz, kiedy widzieliście go na ekranie. No, tak czy inaczej. Niszczyciel to zielony niedźwiadek, który nie posiada żadnych interesujących ataków, przynajmniej żadne, o których bym w tej chwili pamiętał. Widzieliście, nie zrobił nic takiego. Po prostu stał i dał się zabić. I tyle. No i oczywiście poszedłem dobrą stronę poprzednim razem i zawróciłem tylko i wyłącznie po to, aby znaleźć się w ślepej uliczce. Hurra! No ale szczerze, zazwyczaj właśnie tak gram we wszelakiego rodzaju M M O R P G. Szwendam się i jeżeli znajdę drogę, która wydaje mi się być drogą właściwą, automatycznie zawracam i staram się znaleźć drogę, która właściwą nie jest, ponieważ zawsze istnieje prawdopodobieństwo tego, że będą tam, że będą tam się znajdowały jakieś ciekawe rzeczy, jakieś sekrety. Być może N P C, z którym nie rozmawiają, nie rozmawiałem, a będzie miał coś miłego, ciekawego, niesamowicie istotnego do powiedzenia. A może nie. Może po prostu będzie tam stał i patrzył się w ścianę. Ale tak czy siak chcę go zobaczyć do licha. I widzicie? Kolumna już tu stoi. Moglibyście pomyśleć, a przesunę ją sobie i nic się nie stanie. Co ja? Nie, chciałem powiedzieć, przesunę ją sobie i wszystko będzie w porządku. Fakt jest jednak taki, że nic się nie stanie. Dlaczego? Otóż, moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę na symbol, na którym musimy tą kolumnę umieścić. Widzicie? Jest to symbol z Bombermana. Naprawdę przypomina mi to symbol z Bombermana. Dokładnie taki sam wydawać by się mogło, można było tam w planszy znaleźć i zwiększał on zasięg eksplozji naszych bomb. Ale mniejsza z tym. Na takich właśnie e, kafelkach musimy ustawić płonące pochodnie. Jednak musimy bardzo uważać, ponieważ z sufitu kapie woda i jeżeli podstawimy pochodnie pod taką kroplę, ona zgaśnie. I wydaje mi się, że nie ma żadnego sposobu na ponowne, ponowne jej podpalenie, tak więc musimy wyjść z pomieszczenia, a, wpaść w walkę, z której uciekniemy, ha ha ha, wyjść z powrotem i zresetować e, kolumny. Kafelków nie resetujemy. Wydaje mi się również, że w tym pomieszczeniu nie ma żadnych przeciwników, więc możemy sobie spokojnie się uleczyć i chodząc odnawiać naszą, naszą cenną psynergię. Prawdę powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego znajdują się tutaj te wszystkie e, zakrętasy, ponieważ wystarczy po prostu wszyściutko dobrze wymierzyć w czasie. Spójrzcie. Kap, lewo, środek, prawo, lewo, środek, środek, prawo, lewo, środek, środek, pchamy, prawo, lewo i... Haha! Kurczę! <laughs> Okej. <laughs> Jeszcze raz. Mówię wam, to da się zrobić bez kombinowania. Wiem, ponieważ udało mi się to poprzednim razem. Środek, środek, prawo, lewo, środek, środek, prawo, lewo, środek. Kurczę! Hmm, jeszcze raz.